Po sprzedaży kwiaty trafiają specjalnymi wózkami do olbrzymiego magazynu, gdzie następuje ich komisja, czyli dzielenie na poszczególnych odbiorców. Każdy wózek oznaczony jest specjalną etykietą, gdzie poprzez system komputerowy przydzielany jest do każdej firmy eksportowych. Po skompletowaniu wózki specjalnymi tunelami trafiają do poszczególnych firm eksportowych. A my zobaczymy, jak wygląda ostateczny etap etykietowania i wysyłania kwiatów do Polski. Zapraszam.
Po sprzedaży i skompletowaniu towaru kwiaty specjalnym systemem transportowym przewożone są tunelami do odbiorców. Każda firma kupująca na giełdzie musi posiadać swój tak zwany boks rozładunkowy, gdzie trafiają zakupione rośliny.
Kwiaty z giełdy specjalnym tunelem trafiły do jednej z firm eksportowych. Co dalej się dzieje, opowie nam Ariel, Polak, który... Jak długo jesteś w ogóle w Holandii, pracujesz?
W Holandii ogólnie pracuję już od 5 lat, od 2007 roku, powiedzmy tak na stałe od 3 lat ponad. W tej firmie pracuję gdzieś ponad rok.
Powiedz mi, na czym twoja praca polega? Rozumiem, że przyjmujesz te kwiaty i coś dalej z nimi robisz. Możesz wytłumaczyć nam cały proces od...
Ogólnie moja praca polega na budowaniu wózków specjalnie pod klienta. Kwiaty przyjeżdżają na windzie, czyli tym tunelem, o którym pan wspomniał. Później jest skanowany sticker, który jest wcześniej wydrukowany przez giełdę, czyli tam w miejscu zakupu. W momencie zeskanowania tego stickera w systemie wcześniej osoba na górze, tak zwany inkoper, czyli osoba, która zakupuje kwiaty dla klientów i ogólnie dla firmy, rozdziela te kwiaty pomiędzy poszczególnych klientów, czyli pomiędzy, niech będzie, że dla firmy, dla Polski i także jeżeli zakupuje, zakupuje też dla nas, dla firmy. Czyli te wszystkie kwiaty, które tutaj stoją, to są zakupione też dla firmy kwiaty.
A tak dokładnie w szczegółach, w detalach mógłbyś opowiedzieć? Przyjeżdżają kwiaty na wózku giełdowym.
Weilingowym, czyli na tym wózku weilingowym, jest skan, pracownik bierze skaner, skanuje sticker, z komputera, z drukarki wychodzi jeden lub kilka stickerów, sticker foradowy, zazwyczaj są to stickery dla klienta i dla naszej firmy.
I co dalej się dzieje? Jakie informacje są na stickerze?
Na stickerze znajdują się informacje takie jak ilość kwiatów, które mają być dla danego klienta lub dla nas, które mają przejść na forad, fust, jest numer partajla, czyli numer kwiata, który klient zakupił, lokacja, na którą ma być umieszczony ten sticker, wysokość, wielkość fustu, pota, czyli wielkość tej doniczki, w którym kwiat się znajduje.
Oraz dla osób budujących, które budują dla klienta, jest też informacja, na jakim wózku ma być zbudowany.
Budujecie już na wózkach CC, rozumiem.
Na wózkach CC, na wózkach CC Out, to są takie same jak CC, tylko stare wózki, po prostu z czarnym slotem i na DC-kach. DC są bez slotów, są po prostu lżejsze troszkę, nie? I zazwyczaj budujemy na Rosję, ponieważ to jest daleki transport i to są tańsze wózki.
Po zapakowaniu folia stretch i pakujecie już do samochodu.
Do samochodu. Dokładnie.
Powiedz mi, ilu Polaków pracuje tutaj w tej firmie?
W tym momencie, żeby nie skłamać, około 10. Różnie to czasami się zmienia. Czasami jest tak, że ktoś pracuje i później na przykład trochę posiedzi w tej firmie, pójdzie gdzie indziej pracować.
A jak ogólnie podoba się praca w Holandii?
Nie jest zła praca, gdyby było źle, to by się wróciło do Polski.
Dzięki bardzo, a my zobaczymy, jak w ogóle, na czym polega praca komisjonowania kwiatów, bo się chyba to tak nazywa.
Tak, dokładnie.
Sesja giełdowa i praca kupców zakończyła się, ale firmy eksportowe, a przede wszystkim dział sprzedaży, pracują pełną parą, aby zebrać jak najszybciej zamówienia i przygotować je na następny dzień.
Przyjęcie towaru na stan magazynowy firmy handlowej kończy cały łańcuch sprzedaży poprzez zegar. Czy taki system może funkcjonować w Polsce? Nie wiem. To już wszystko. Zapraszam Państwa do obejrzenia następnego odcinka z cyklu Uprawiamy Biznes. Do zobaczenia.